Siemano widzu, z tej strony Rybson, teraz takie szybkie info. Jak widzicie napis na właśnie tutaj na filmiku, startuje fish-mc.pl. Jest to mój serwer, na którym możecie śmiało wbić i grać. Co do startu serwera, to ten start jeszcze do końca nie jest określony, ponieważ wszystkie pluginy, wszystko jest robione autorsko, większość z tych rzeczy, może nie wszystko, ale większość właśnie jest pisanych przez deweloperów, więc myślę, że będzie Wam się przyjemnie grało. Optymalizacja serwera jest naprawdę na wysokim poziomie, co pozwoli Wam zagrać bez żadnych lagów. A co do hostingu, to stoimy właśnie nie na hostingu, tylko na VPS-ie z wysokimi parametrami naszej maszyny, co pozwoli Wam na granie bez żadnych lagów, ścinek czy cokolwiek. Odnosząc się jeszcze tutaj do jakichś tam DDoSów na nasz serwer, no to na pewno tego nie zaznacie u nas, ponieważ nasz VPS sponsoruje nam od razu 5 rodzajów ochrony serwera, anty-DDoS oraz inne do DDoSów ochronienia serwera. Więc co, no, wbijajcie na Discord, już za niedługo tutaj Tobix nam podsunął właśnie jakiś tam pomysł na giveaway, więc coś możemy pomyśleć nad jakimś takim grubszym giveawayem dla paru osób do wygrania. Wersja 1.17.1. Jeszcze tutaj szybko powiem co do cheaterów, to też ich tutaj w naszym serwerze na szczęście nie poznacie, ponieważ nasz anti-cheat jest perfekcyjny do tego, <laughs> jak to tak nazwę. Więc co, wbijajcie, no i co, i widzimy się na serwerze. Nara.